Timber Moon sto dwanaście znajdujemy się w środku. Ten dom został wykończony przez inwestorów, wykończony niezwykle gustownie. Po prawej stronie z kolei znajduje się wejście do łazienki. W łazience na ścianie trawertyn, płytka wielkoformatowa. To jest blat ze zintegrowaną umywalką. Możecie zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Jest zrobiony odpływ, bateria podtynkowa. Wychodząc z łazienki, po prawej stronie przechodzimy do pierwszej sypialni. Sypialnia bądź też pokój wypoczynkowy, dziewięć metrów kwadratowych. I z tej strony również mamy przygotowane miejsce do przechowywania. Natomiast ta część środkowa ma takie bardzo ciekawe rozwiązanie. Tu jest przygotowane miejsce do pracy i fronty, które możemy sobie ukryć w momencie, kiedy pracujemy. Przechodzimy do salonu z kuchnią. Po lewej stronie znajdują się drzwi do pomieszczenia technicznego. Natomiast w salonie mamy podłogę wykonaną z drewna, to jest parkiet drewniany ułożony w jodełkę francuską. I bardzo ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o otwieranie szafki podzlewozmywakowej. Czasami mamy brudne ręce, potrzebujemy taką szafkę otworzyć. Wystarczy, że leciutko naciśniemy sobie na dole tej szafki i ona nam sama już wyjedzie. W salonie bardzo duża sofa, sofa w takim naturalnym kolorze, ponownie z bukli, wygląda na bardzo wygodną. To, co niewątpliwie wyróżnia tą aranżację, to jest ta ściana szczytowa. Ta ściana szczytowa została pokryta płytą meblową, tą samą, z której są wykonane meble w całym domu. Zwróćmy uwagę na schody. Schody zostały wykonane przez inwestorów. To są schody dębowe, schody dywanowe. Mają ledowe podświetlenie i do tych schodów została wykonana szklana barierka.